Zielony?
Kurde, ścinam znaki.
Właśnie widziałem.
Jedziesz przodem?
No jedź, jedź, ty.
A, dobra. Kurwa, 1200 kilometrów czerwone. Dobra. 1200 kilometrów. Ten tu pod prąd jedzie. Ale mi tu ścina.
No też.
Dawaj zielone, dawaj, dawaj. Jest. Dobra.
50 to jest, pamiętam.
<laughs> Zapomniałem, ty, ja się rozpędzam już. 67 miałem. Tu jest 90 już. Co się tak oddalasz?
Bo piłem wodę.
A, o, ale tu koleś wydupcył. <laughs> Ja.
Drugi za nim.
I chyba za nim ktoś tam wtedy się wpieprzył jeszcze. Szkoda, że z kabiny miałem kamerę. Ale dobre, dobre. Nie wiem, skąd on to wyskoczył. Za szybko zjeżdżał z tego, z wiaduktu.
No.
Ja już na górze jestem.
Też.
Co ty gadasz?
Dokładnie. Jestem dokładnie za tobą. Znaczy, no teraz się oddalasz trochę.
Faktycznie.
Na lewy. Na środkowy jedź. Ja tylko się we mnie wpierdolę.
Co?
Nie wiem. Wyjeżdżam i myślałem, że się we mnie wpierdolę.
Ile masz na budziku?
103.
Ile?
103, 105.
No, to ja mam 102. Powoli mnie bierzesz.
Nie, nie, nie będę się tak rozpędzał.
Ale ja się nie dam.
Będę się tak rozpędzał.
Ale ja sobie na 110 ustawię tempo.
O, właśnie. Ja właśnie jadę 110. Będę jechał cały czas.
No ja sobie 109 dałem, bo tu jest akurat taki ostry zakręt, to mi nie chciało na dychę skoczyć. No jest już.
Jezu. Albo mnie, albo ciebie tak przycina. Pozostajesz chwilę i jedziesz.
No nie wiem. Kogo? Co?
I
No to, że to tak fajnie wygląda, jak ktoś jedzie przed tobą, no on nagle staje.
tak.
I ty nie wiesz, czy hamować, czy nie.
I jedzie tak i za chwilę jedzie dalej.
No. Jak crasha to stanie, to już zapomnij, to wtedy jak w ścianę.
No właśnie. Dokładnie.
Czy jakieś typy?
Patrz, jakie buraki mam. Jadę sobie prawym pasem, a on mi ze stacji na mój pas wjeżdża.
Jedzie za tobą jakiś?
No, wyjeżdżał ze stacji.
Aha! O, to nie widziałem. Wiem, że stały jakieś typki tu.
Jeszcze coś się pruje. Po francuskiemu.
Po brazylijsku raczej. Czy tam.
A ja się myślę, że ja wiem, co to za języki, kuźwa.
Piszą tu we wszystkich językach.
Dla mnie to... Dla mnie wszystkie to kurwa jednakowe są.
To jest chyba jedyny na świecie wielonarodowościowy serwer w jakiejkolwiek grze.
No. No.
W żadnej innej grze, kurde.
Dobra, 112.
No.
Nie licząc WOTA.
112 na liczniku.
Tam też.
No, ale w WOcie masz kilka ogólnie serwerów, nie? Nie masz jednego. Typowo jednego serwera, to masz jeden. Nawet jakbyś chciał, to się nie możesz przełączyć.
Uważaj, uważaj, mija, mija.
Kto? On?
No jakiś ty. I się zepchnął mnie. Widzisz, kurwa? Jakie to frajerstwo jest? Pojechał dalej, czy stoi? Gdzie on jest?
Już patrzę.
Stoi.
Ktoś tu stoi za mną.
To ja. A on jest bardziej z tyłu.
Aha. Aha. Podjeżdżasz do mnie?
Nie, nie, czekam, aż on będzie mnie mijał.
<laughs>
Kurwa.
Patrz, jeszcze mi w dupę wiedzie idiota. No nie, myślałem.
Czekaj, ja go złapię. Dobra, ja go zepchnę, chyba że ten z tyłu.
Wjechał mi ktoś w dupę i się zatrzymał na mnie.
Tak, ten właśnie mnie spycha teraz będzie.
Wjechał ktoś we mnie w dupę.
No właśnie, to ten co mnie zepchnął chyba, wiesz?
Ale on pusty, ten co wjechał we mnie teraz. Nic nie miał.
Taki biały, nie?
A nie wiem. Nie, czarny, bo go nie widzę w ogóle. Bo tamten to mnie ten.
Kurwa. Ja wszystkich, człowiek.
Dwa mnie wyprzedziły i ten wjechał.
Pa jak go zepchnął! Ale frajer! Człowieku!
Ja! <laughs> Który to tak poleciał do góry, ty?
To ja! To ja!
Leżysz bokiem?
Tak, nie, to nie.
O, wylogował się. Ci go skraszowało.
Tak.
A ty tu... To ty tu stoisz?
Tak.
Zwinięty czy pojechałeś? A ty?
Zwinięty.
No, dawaj.
Nie mogłem ruszyć.
Awaryjne włączę, <laughs> żeby ci się nie odpięło.
O panie, panie, uszkodzeń 75%. Zjedźmy gdzieś do miasta, gdzie jest najbliższe. Weźmy do tego lej, coś tam zjedźmy na chwilę.
Dobra, spoko.
Jak zjechać?
Jedziesz? Czy ja mam jechać?
Ja się muszę naprawić, człowieku. Jakie głupie, <laughs> kurwa, dygusy, no.
To jedź pierwszy.
Idzie się tak zdenerwować.
Jedź pierwszy, to ci nikt w dupę nie wiedzie. Strasznie no jechał, widzisz, debil. Ale ładnie latali, kurde. Wypieprz.
To ja latałem cały czas.
No, ale ten, co leżał bokiem, bo on leżał chwilę i zaraz się wylogował.
Nie, to on leżał, ja się w niego jeszcze wbiłem przez przypadek. Nie wiem, czy tu mam zjechać.
Oj, nie wiem. Czekaj, sprawdzę. O, <laughs> sorry.
Tak.
Tu jest do Lipska.
No jedź.
No to jedź.
No nie mogę. Silnik, kurwa.
Ja. Bo to jest Lipsk po drodze.
No nie mogę jechać.
<laughs> No co ty gadasz?
Silnik mi nie chce się włączyć.
To wrzuć na luz.
Ale beka.
Czekaj, ja pójdę, wystawię trójkąt.
Patrz, jedzie, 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 dobra, jedzie.
Tutaj dalej w prawo czy w lewo?
W prawo. Tak? Czekaj. Zaraz ci powiem, nie rozpędzaj się. W prawo, tak. I później na następnym też w prawo.
Mhm. Co za ludzie.
Ojej.
No i awaria silnika. Nie widzę zakrętu.
Po co ci to awaryjne?
Silnik.
No to pod górę to już na pewno nie pojedziesz. Mam cię popchać?
Nie, dobra, tylko niech włączy się silnik. O.
No już cię chciałem popychać. Na Lipsk ma być to w prawo, no.
Jeszcze przyczepą zahaczę? Nie. Ale byleby się rozpędził.
O. Ja bym ci w dupę wjechał teraz.
Byleby się rozpędził jak najszybciej.
No, a później z górki. Ciśnij, malina, ciśnij.
70 jedzie.
Bo z górki. Na luzie.
Na pod górkę.
No teraz pod górkę, no.
Dobra, 90 jadę. Prawie stówkę.
Właściwie strasznie szybko te światełka migoczą.
Bo ja mam 3. Ja nie mam tych kogutów.
Tu będzie w prawo.
Ja nie mam
O, tu ktoś stoi na poboczu. Poszedł się wysikać.
silnik, kurwa. Jezu, ale popieprzony ten dojazd jest mocno. Tak, jeszcze tam jest problem? Tak.
A ja będę jechał na awaryjnych, żeby czasem ktoś nam w dupę nie wjechał.
Ja włącz.
To bezpieczniej.
Ktoś tu jedzie, może.
Mhm.
A to ten, co mnie zapchnął.
Jakoś się toczy.
Chyba.
No i w lewo.
Ja wiem, już widzę. Dobra.
Będzie w ogóle warsztat? A jest. O kurde, zadupcyłem. Mam 7% uszkodzeń.
Też sobie naprawisz przy okazji. Ja się nie mogę zatrzymać, człowiek.
<laughs>
Dawajcie zielony.
No. Falę dawać zieloną.
Właśnie dali czerwoną. O, zielony.
A widziałeś?
No dalej czerwony jest. Dobra. No nie, na zielonym świetle awaria silnika. Ale pojechał. Dobra, pojechał.
Dobra.
Jedzie, jedzie.
Uważaj tam. Tam słupki.
Dobra, jestem.
No ja też muszę.
Uff, 95.
Ile?
Prawie 100 tysięcy, 97 dokładnie.
Ja mam 5,5.
Czekam przy wyjeździe. I to może tym razem nie pojadę przodem, to będą w ciebie walić.
Teraz się koła kręcą. A wcześniej się nie kręciły. Ale w tym, w naczepie.
Mhm.
Jak się tak przyglądałem ostatnio, to nie było.
No to i ja widzę.
Co? Jedziemy teraz w końcu. Oby do celu.
Może znowu się trafi ktoś, kto służbę zniszczy.
A.
O, jeszcze zaczyna padać.
O.
Pada u ciebie?
Nie.
Co ty gadasz? A u mnie pada. Kurwa, jadę za tobą i ten.
Każdy gracz ma inną pogodę.
No ale to powalone, nie?
To nie jest akurat synchronizowane.
Tak samo ty możesz mieć noc, a ja dzień.
Nie, tu akurat nie, bo jest czas serwerowy, więc...
No.
Czas serwerowy, więc akurat nocy nie można.
No to... Znaczy tak słyszałem,
Drugą. Którą masz godzinę?
ale teraz mam drugą 31.
No, no to tak samo.
Ale poczekaj, zatrzymamy się na byle którym parkingu. Po drodze, to zobaczysz. Możesz się przespać na
A nie, przespać się tylko na tym, na offline. Na online się nie prześpisz.
Co ty gadasz?
No, nie da się. Nie ma. Nawet nie masz tego, paska znużenia.
Jak to nie mam?
No masz, ale on się nie robi niebieski.
Jak to nie? Dokładnie za 2 godziny 28 minut będę musiał się przespać.
No co ty, a ja nie mam w ogóle.
Ja też
Jak
Od kiedy gram na online nie ma ten, za każdym razem.
widzę też.
kliknij F6 i zobacz na GPS-ie, kiedy masz odpoczynek zrobić.
Przerwa na odpoczynek za 10 godzin. No dobra, no to to może być, bo tak ci niby tachograf pokazuje.
No.
Ale nie będziesz miał tak jak w singlu, że ci się oczy będą zamykać i on będzie ziewał.
No. No, tego to już nie wiem.
Nie ma, nie ma.
Ups. Dobra, tu 90, nie będę mandatów zbierał. Witam PL. O Jezu.
Nie odpiszę mu. <laughs> <laughs> Weź mu kurwa napisał.
<laughs> Nie, miało być. Ale
Ema. <laughs>
zakurwiłem barierki.
No, ja tylko ten enter nacisłem, bo myślałem, że czat jest na enter, kurwa.
W
Ale powinno być tak, że jak jedziesz na tym, na kierownicy, to możesz sobie pisać. Jedną ręką piszesz, a drugą jedziesz, a tu dupa.
No. Musisz to ty już jechać nie możesz.
A pojechał już? O, daleko jest.
Dobra, jadę 110. O. Też zaczął padać.
No ja też się. No, u mnie już leje, kurwa. Zbliżam się do ciebie.
Jezus.
O, wywaliło mi nagrywanie.
Tylko 110 euro. Jak to?
No program, bo mi znikła ta ikonka od nagrywania.
To nie wiem, włączysz to jeszcze raz, czy co?
Albo mi nagrywa, tylko nie mam tego. Nie mam obrazka.
A to nie jest. Ja zatankuję.
No dobra, to ja sobie akurat zobaczę, o co kaman.
Dzięki.